Zakończyliśmy kolejną misję, nie było aż tak źle. Zabiliśmy 7 podejrzanych. Ojej, oj, trochę dużo. Wykonaliśmy już 4 misje. I czas na piątą.
BCC to Davida 10 na kanale 1. Mamy pilne wywołanie, gotowy?
Zrozumiałem, David 10, mów.
David 10, mamy zabarykadowanych podejrzanych z zakładnikami w kościele świętego Dymitra, Monument i Sunset w Pacific Palisades. Podejrzani uzbrojeni w ciężką broń i opancerzeni. Przetrzymują wysokich rangą rosyjskich przedstawicieli religijnych i wielu innych. Powietrze 18 przeprowadziło kilka przelotów i potwierdziło obecność podejrzanych. SWAT z kodem Alfa z dowódcą 8, Sunset i Capri Way w CP.
Zrozumiałem, David 10. Czas przybycia. Czas dojazdu. Sytuacja się rozwija. Mamy przed sobą ratowanie zakładnika, które pociąga za sobą międzynarodowe konsekwencje. Dziś około 9:30 jego świątobliwość Aleksy 111 i kilku duchownych z prawosławnego kościoła Świętej Trójcy Świętego Dymitra zostali wzięci jako zakładnicy przez silnie uzbrojonych ludzi. Wdarli się podczas nabożeństwa modlitewnego, w którym uczestniczyło około 60 osób. Wszyscy, poza jego świątobliwością i duchownymi kościoła, zostali wypuszczeni. A w tym przypadku mamy informatora. Pluton C natknął się na podejrzanego, który poddał się. Było to podczas ustalania perymetru. Podejrzany wyznał, że został wychowany w religijnym domu i nie mógł dać sobie rady z porwaniem. Podejrzany przekazał następujące informacje zespołowi C. Podejrzanych jest 5 w pełnym opancerzeniu, wyposażonych w 223. Zostali wynajęci do tej roboty przez człowieka nazywanego Rick, ksywka Pies. Nie znał nazwiska. Powiedział, że spotkali się w nocnym klubie na przedmieściach. Powiedział, że każdy z mężczyzn otrzymał 10 tysięcy z góry i dostaną 25 tysięcy po tym, jak bezpiecznie dostarczą jego świątobliwość. Powiedział też, że pies podkreślił, że jego świątobliwość ma wartość tylko jako żywy. Dalej wygląda na to, że zdrada podejrzanego w jakiś sposób przeszkodziła w planowanym wykonaniu zadania. Grupa przybyła do kościoła później niż się spodziewali i trafiła na nabożeństwo. I jeszcze jedna rzecz. Jego świątobliwość przebywa w Los Angeles ze względu na sobotnie podpisywanie traktatu. Policja LA zapewniała mu ochronę, ale odmówił. Kościół chciał użyć ich prywatnej ochrony. Wydaje się, że sądzili, iż w ten sposób będą lepiej kontrolować uwagę mediów skupioną na wizycie.
Niemniej wynajęta służba ochroniarska jest częścią równania. Są uzbrojeni i w pewnym stopniu wyszkoleni. Bez względu na to, czy są zakładnikami, czy też dopuścili do powstania takiej sytuacji, muszą zostać zabezpieczeni i wyprowadzeni z miejsca. Ich obecność tylko nam przeszkadza. Sprawdźcie tablicę, gdzie umieszczono wygląd i informacje dodatkowe na temat tych ludzi. W tym momencie traktujemy ich jako podejrzanych. Okej. Mamy jeden punkt wejścia. Obserwator jest na swoim miejscu. Wybierzcie tryb taktyczny działania, sprzęt i ruszajcie.
Tym razem znowu odbijamy zakładników. Są to duchowni. Jest ich aż 7. Podejrzani także są bardzo dobrze uzbrojeni. Jednak powinno pójść dużo łatwiej niż w poprzedniej misji. Tak więc zbytnio nie mamy co wybierać, więc tylko cele. Musimy ewakuować wszystkich zakładników, usunąć wszystkich podejrzanych i tradycyjnie opanować sytuację. Sprzęt pozostaje taki sam. Idziemy.
Do wszystkich jednostek. Kilka jednostek SWAT interweniuje z kodem 3 na Monument i Sunset. Road 823. Zakładnicy w kościele.
Grupa szturmowa na pozycji.
Zrozumiałem. Masz obserwatora. Ruszaj, kiedy będziesz gotowy.
Powoli idziemy do wejścia.
Tu obserwator. Mam grupę szturmową na dziedzińcu.
Element przygotowany do wejścia.
Uwaga ludzie! Przygotować się! Wznowić poszukiwania! Zachować ostrożność!
Ej, gdzie wy idziecie? Tam mieliście iść. No co za ludzie.
Uwaga ludzie! Przygotować się do wejścia skrytego!
Aj, co za ludzie, nie wytrzymam. Ach.
Element przygotowany do wejścia.
Uwaga ludzie! Przygotować się do wejścia! Sprawdź drzwi!
Drzwi otwarte.
Uwaga ludzie!
O, nie popychaj mnie.
Przygotować się do wejścia! Podejrzyj drzwi i miej oczy otwarte na zagrożenie!
Brak oznak zagrożenia. Wygląda czysto.
Wow. Ktoś mnie widział.
Czysto! Wykryci!
Jego świątobliwość musi być uratowany.
Element nawiązał kontakt z zakładnikiem.
A, dostałem. Trzeba się schować.
Element! Nie zatrzymywać się!
Ja już się nie wychylę.
Wejść i oczyścić!
Tu obserwator.
Element do dowódcy. Element podejrzany podejrzany czekamy, czekamy.
Uzbrojony podejrzany. Strona 2, poziom 2. Zachowuje się spokojnie. Raport obserwatora.
Jazda, jazda, jazda.
Widzę cywila. Strona 2, poziom 2.
Element do dowódcy.
Zachowuje się spokojnie.
Ranny funkcjonariusz. Element do dowódcy.
Możliwa broń. Raport obserwatora.
Ranny
No
Widzę cywila.
funkcjonariusz.
Strona
jeszcze tylko tego
Ranny
2, poziom 2.
brakowało.
funkcjonariusz.
Zachowuje się spokojnie.
Zakładnik element do
O nie!
Możliwa broń. Tu obserwator.
zakładnik. Ranny funkcjonariusz.
Uzbrojony podejrzany.
Ranny
A.
Strona 2, poziom 2.
funkcjonariusz.
Zachowuje się spokojnie.
Ojejku. Pierwsza przegrana. No kiedyś musiał być ten pierwszy raz.
BCC do Davida 10 na kanale 1. Mamy pilne wywołanie, gotowy?
Zrozumiałem, David 10, mów.
David 10, mamy zabarykadowanych podejrzanych z zakład...
Dobra, to już było.
Do wszystkich jednostek, kilka jednostek SWAT.
Ojejku, trzeba się bardziej postarać.
Grupa szturmowa na pozycji.
Zrozumiałem. Masz obserwatora. Ruszaj, kiedy będziesz gotowy.
Idziemy, idziemy.
Rzucić broń! Położyć się na ziemi!
Ranny podejrzany.
Tu obserwator.
Jest dobrze.
Mam grupę szturmową na dziedzińcu.
Element! Przygotować się do wejścia, wyważyć, ogłuszyć i oczyścić. Ruszać, kiedy będziecie gotowi. COT, tu grupa szturmowa.
Żyję, żyję.
Podejrzany jest ranny. Przygotujcie ambulans. COT,
Zrozumiałem, grupa
Rzucić broń!
grupa
szturmowa.
Natychmiast! Na ziemię!
szturmowa.
Położyć się
Ambulans czeka.
Podejrzany
na ziemi! Na
Powiadom
bezpieczny i gotowy do
ziemię!
o zamiataczach.
przekazania.
Rzucić broń! Już! Na ziemię!
Przyjąłem, grupa szturmowa.
Już! Wychodzić z rękami w górze!
Zamiatacze w drodze.
Element do dowódcy.
Natychmiast!
Kontynuuj.
Kontakt. Podejrzany poddał się.
Element nawiązał kontakt z zakładnikiem.
Czekamy.
Idziemy do góry.
Kontakt. Element nawiązał kontakt z zakładnikiem.
COT do grupy szturmowej. Podejrzany w areszcie.
Dobra, schodzimy w dół. Tam są zakładnicy i podejrzany.
Element do dowódcy.
Zamierzacie chłopcy mnie stąd teraz zabrać?
Podejrzany bezpieczny i czeka na transport.
Nie, zostaniesz tu sobie.
COT, tu grupa szturmowa. Podejrzany bezpieczny i gotowy do przekazania.
Posiedzisz trochę, może ci się odechce.
Przyjąłem, grupa szturmowa. Zamiatacze w drodze.
Zabaw z bronią.
Kontynuuj.
Jego świątobliwość musi być uratowany.
Nie ma problemu.
Element do dowódcy.
Bękarty!
COT, tu grupa szturmowa.
Jego świątobliwość
Podejrzany bezpieczny i gotowy do przekazania.
Dobra, wiem.
Przyjąłem, grupa szturmowa.
musi być uratowany.
Musi być uratowany.
Zamiatacze w drodze. Kontynuować.
COT, tu grupa szturmowa. Zakładnik bezpieczny i gotowy do ewakuacji.
Te.
Przyślijcie zamiataczy.
Policja!
Zrozumiałem.
Co tak stoisz?
Ręce do góry, nad głowę!
Zamiatacze w drodze. Kontynuować.
Policja! Ręce do góry, nad głowę!
No, masz szczęście, już miałem zacząć strzelać. Tam jest kolejny zakładnik.
Proszę! Bezpieczeństwo jego świątobliwości to jedna z najważniejszych spraw.
O, co to było? Coś we mnie strzela. Gdzie jest element?
Element. Za mną! Ruszać! COT, tu grupa szturmowa. Zakładnik bezpieczny i gotowy do ewakuacji. Przyślijcie zamiataczy. COT, tu grupa szturmowa.
Zrozumiałem. Zamiatacze w drodze. Kontynuować.
Zakładnik bezpieczny i gotowy do ewakuacji. Przyślijcie zamiataczy.
Zrozumiałem. Zamiatacze w drodze. Kontynuować.
Element.
Tutaj są drzwi?
COT do grupy szturmowej. Podejrzany w areszcie.
Kryte. Krytnie.
COT do grupy szturmowej.
Czerwony!
Podejrzany w areszcie.
Wyważ, ogłusz i oczyść. Ruszać kiedy tylko możecie. Niebieski na holu! Wyważ, ogłusz i oczyść. Ruszać kiedy tylko możecie.
Podejrzany zneutralizowany. Raport czerwony.
COT do grupy szturmowej.
Zakładnik. Powtarzam, zakładnik ranny.
Zakładnik zabezpieczony i otrzymał pomoc medyczną. Dobra robota.
Ruszać się, ruszać!
Raport czerwonego.
O, już myślałem, że
Czysto.
Niebieski do dowódcy.
świątobliwość.
Zakładnik jest ranny. Potrzeba EMT. COT, tu grupa szturmowa. Zakładnik ranny. Zawiadomcie ambulans.
Tu obserwator.
COT, tu grupa
Przyjąłem, zakładnik
Uzbrojony
szturmowa.
ranny, ambulans gotowy.
podejrzany, strona 2, poziom 2.
Powiadom o przekazie.
Zakładnik bezpieczny i gotowy do ewakuacji.
Zachowuje się spokojnie.
Przyślijcie zamiataczy.
Raport obserwatora.
Zrozumiałem.
Widzę cywila, strona 2, poziom 2.
Zamiatacze w drodze. Kontynuować.
Zachowuje się spokojnie.
COT do grupy szturmowej.
Możliwa broń.
Zakładnik zabezpieczony i otrzymał pomoc medyczną.
A, to lustro.
Dobra robota.
Ja myślałem, że to drzwi.
COT, tu grupa szturmowa. Podejrzany zneutralizowany.
Przyjąłem, grupa szturmowa. Kostnica powiadomiona.
To tam.
COT do grupy szturmowej.
Świątobliwość.
Zakładnik zabezpieczony i otrzymał pomoc medyczną.
COT, tu grupa szturmowa.
Dobra robota.
Zakładnik ranny. Zawiadomcie ambulans. COT, tu grupa szturmowa.
Przyjąłem, zakładnik ranny, ambulans gotowy.
Tu
Zakładnik bezpieczny i gotowy do
Powiadom o przekazie.
obserwator.
ewakuacji.
Uzbrojony podejrzany, strona 2, poziom
Przyślijcie zamiataczy.
Zrozumiałem.
2. Zachowuje się spokojnie.
Zamiatacze w drodze.
Raport obserwatora.
Kontynuować.
Widzę cywila, strona 2, poziom 2. Zachowuje się spokojnie. Możliwa broń.
Dobrze, że inni duchowni nie widzą. Byłby niezły skandal. No to wchodzimy tu.
Element. Wyważ, ogłusz i oczyść. Ruszać kiedy tylko możecie.
Co pomocy? Wchodzimy.
COT do grupy szturmowej.
Rzucić broń! Położyć się na ziemi!
Zakładnik zabezpieczony i otrzymał pomoc medyczną.
Ruszać się! Podejrzany jest ranny.
Dobra robota.
Czysto!
Tu obserwator.
COT, tu grupa szturmowa.
Uzbrojony podejrzany, strona 2, poziom 2.
Podejrzany jest ranny.
Zachowuje się spokojnie.
Przygotujcie ambulans.
Raport obserwatora.
COT, tu grupa szturmowa.
Zrozumiałem, grupa szturmowa.
Widzę cywila, strona 2,
Podejrzany bezpieczny i
Ambulans czeka.
poziom 2.
gotowy do
Powiadom o
Zachowuje się
przekazania.
zamiataczach.
spokojnie. Możliwa broń.
Przyjąłem, grupa szturmowa.